Heja, ja jestem Cookie i wracam. Teraz jest kwarantanna, więc filmy będą częściej. I nie dość, że właśnie jest kwarantanna, to mam jeszcze kilka pomysłów na filmy. Na przykład chciałabym zrobić serial. No, on będzie fajny, ale nie lubię swojego głosu w nim, więc nie wiem, czy on na pewno będzie. Po drugie, myślę nad faktami, ale raczej nie. Oraz ostatnie, pewnie sobie zamówię jakieś L P S-y, oczywiście fejki, e, ponieważ no ja lubię też fejki, one niczym się dla mnie nie różnią. I no. I raczej będą to fejki, oczywiście to będą popy, no bo jak żeby inaczej. Oraz zapraszam Was na moje dr-, inne, inny kanał, Kht_sosenka. Na dole Wam podam nazwę. Tak, nazwę Wam podam. Y, I tam będę nagrywać hobby horsy, ponieważ jeszcze y, mam, to jest mój nowy sport. I no, i to w sumie chyba tyle, ponieważ dzisiaj będzie taki króciutki filmik. Więc pa!